Siemanko, ludziska, z tej strony Maty i witam was w kolejnym odcinku naszej serii Let's Play Farming Simulator piętnaście Minifarm sezon trzeci. I dzisiaj ze mną standardowo jest Bartosz, który tam mi yy, przed chwilą świnię mi tam gwałcił.
Siemanko.
I jeszcze tam gdzieś Dawid sobie jeździ.
No, jestem serio.
Tak, jeździsz sobie. Układasz sobie rzeczy na gospodarce. Tam Bor...
W końcu zima idzie, nie?
Tam u Borata ta zima idzie i my też yy, w związku z tym, że zima idzie, ja postanowiłem zabrać się na orkę na zimę.
Czekaj. Jakiś, jakiś cel mi es em es-a.
Yy, tylko teraz tak, czemu ja tego otworzyć nie mogę?
To się tablet da, czy kurna telefon?
O, o, tutaj mogę, dobra.
No tak.
Otworzymy sobie bramę, później otworzymy sobie ciągnik, zapniemy sobie pług i pojedziemy przyorywać, przyorywać, przeorać, przeorać obornik yy, i, i tak dalej.
Brać, brać,
Kurde.
brać.
Pług jest tutaj, dobra, czyli musimy iść teraz po... O, Bartosz, co ty tak gonisz za mną? Nie masz co się podzieć, czy co? A w sumie dobrze.
Idę do siebie.
Nie, no teraz idziesz. Byś mi bolec pomógł jeszcze wsadzić.
Dobra. Wsadzę ci ten bolec.
No, obciążnika
Kurna.
Jak trzeba.
jeszcze nie mam do Ursusa, kiedyś sobie ten założę, ale...
My już, my już drugi odcinek nagrywamy, a ja jeszcze tego pierwszego nie wyrenderowałem.
Nie, nie chcę tu on. Dobra, trzeba uruchomić maszynę. Bo tak, mamy też realną kamerkę, żeby było fajniej i realniej.
Ale idzie, ale jest taka realna.
Czekaj, tu się nie wyrobię, bo to nie trzydziestka.
<laughs> Zapomniał się.
Aha.
No. Trzydziestkę ostatnio przeszłem z, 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 z rozrzutnikiem, tak fajnie bączka wykręciłem i...
<laughs> No, ładowarka fruwała na odcinku, pamiętam.
Fajny.
Czekaj, czekaj, bo tam żebym belek nie przestawił. I do tyłu.
O, ciągnik się mar...
No cofaj, cofaj. Śmiało.
Ciągnik się marnuje pod takim pługiem, kurna.
No, no tak, ale spokojnie, teraz ogólnie... No panie, bo, bo bolca złamiesz, nie wyciągasz.
Moment, bo się urwało się. Czekaj, bo...
No tak, ty jak się do czegoś zabierze, zaraz, zawsze się urwie.
Czekaj, bo... Patrz, podnieść nie może, patrz, upuszcza.
Zaraz ci pomogę podnieść.
O, patrz, czekaj, dźwiga cię.
Zaraz, zaraz ci za jaja wywieszę, tutaj ci powieszę z...
O, o, dźwig. Ale czekaj, patrz, ziemią poszło do góry, patrz, jakie patrz.
No to dobrze, no bo to, to z tamtego roku ziemia jeszcze była. Dobra.
Ja, to czekaj, ja, ja se tu nasikam.
Nigdzie nie będziesz sikał. Idzie tam sik. <laughs> Nie wierzę w tego człowieka.
Dobra.
Dobra, Bartosz, to w takim razie dzięki za podpięcie pługu, a się, ty się tam możesz już brać do siebie.
No nie ma za co.
To ja podpinałem.
Nie ma za co.
Nie wiem, kto podpinał.
Ja podpiąłem, a obornik
Bierz się do swojej roboty.
A Adamek cię zapinał.
zostawił.
Nie.
Nie.
My z Bartoszem wiemy swoje, my wszystko
On.
<laughs> My wszystko
słyszeli.
No, no.
słyszeli i widzieli, co się działo.
No wy to źle zrozumieliście.
Tak, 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 tak.
Yy,
Miałbyś mnie na ciągnik, a nie biegać muszę.
A ja cię nie prosiłem,
No i co z tego? Idę ci naszczać.
żebyś mnie gonił. Dobrze. Ja odkąd by się tu zabrać teraz? Czekaj, tutaj mamy tak. To może weźmiemy się z tamtego końca pola środkiem przejedziemy i będzie dobrze.
Czekaj. Napiję wody z hydranta.
A nie, bo tam ciśnienie za mocne, zostaw. Bo potem, yy, potem na święta wody nie będzie we wsi.
gębę ci roz... Gębę ci rozkuje.
Zostaw.
Gul, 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 gul. Nie weź, ja tu z tego nie korzystam.
Yy, Mati, gdzieś ty pojechał?
Prawie mi zęba wybiło.
Ja na moje najdalsze pole. No, najdalsze, nie, nie.
A mogę coś powiedzieć?
A propos czego?
O, a propos naszego sąsiada.
Dawida?
Czwartego. Nie, czwartego.
A czy to będzie miłe?
No.
No, zauważyłem jedną rzecz. Że to jest złodziej, bo tam mój Zetor stoi.
Mhm. Weź nie goń.
To jest mój Zetor.
Ty, ty, a ty, a ty, ty, mnie, ty mnie zatrzymywałeś, to tego, to nie mogłem.
Dociążaj, dociążaj tył, bo teraz nie wiem czy...
A, no debil.
No i dorobiłeś? No i teraz idź po łańcuch.
No dobra. Ale czym mam przyjechać?
Trzydziestką.
Dobra. Ta, to moją rozkradzioną jeszcze.
No. Patrz, że przez ciebie, żebym jeszcze krzywo jechał. Ech, z tobą.
Czekaj. Jedź.
No, napędy pozapinane.
Do tyłu.
Ale ja bym go podniósł. Idziesz?
Nie umiesz kręcić kołami?
A poza tym, Dawid, ty, Dawid,
To cały czas robię.
Co?
ty masz czterdziestkę, a nie sześćdziesiątkę.
Cio, to jest sześćdziesiątka.
Hmm.
A Blok ma czterdziestki, to jakaś taka
Co ty, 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 ty sześćdziesiątką mnie wyciągać?
oszukaną.
Słuchaj, ja sprzęt zazimowałem, zakocykowałem i ja ci nie przyjadę po dwaj, Bartosz.
Tak? Dobra. To fuck forever na...
No.
Yy...
Niestety nie mogę ci, przyjacielu, pomóc, zazimowałem sprzęt.
Kurde. Już wiem, po co chciałeś konferencję na Skype'ie trzymać. Yy, dobra Bartosz, chodź.
Dobra, już jadę.
Chodź, ja ci tu dam jakiegoś hola zaraz.
Już jadę. Już jadę do...
Skombinujemy hol.
A, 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 a w... Spawaliśmy chodź w ogóle?
No, uspawaliście między odcinkami.
Jest hol.
To
<laughs> Ale te...
Jest już.
spawał ten spawał, złom mój jak zwykle. Bo wy nigdy złomu nie macie.
No. Z mojego złomu. Ty.
Nie, to było z mojego złomu.
Ta, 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 dobra.
Widzisz, patrz. Widzisz, patrz. To jest moja identyfikacja.
No tak, no tak, to jest twojego, bo brudny, aby ktoś nasrał. To tak, to twojego, tak.
Powiem, że to, to mój złom.
Mój złom za, twój złom za moje pieniądze.
Yy, Mati, gdzie jest ten hol?
Tak, to twoje.
U ciebie czy na łące tam?
Yy, na łące będzie stał, tak, chodź tutaj, chodź.
Stoi na prawie mojej łące, a na nią na stronę będzie moja.
Mm. O shit.
Gdzie on jest? Bo tu nie widzę.
Tu gdzie ja stoję.
No tu. A ty wypadł z, z, z mojej ziemi.
Pierwsze, bo cię pogonię zły.
No to ja cię zaraz pogonię.
Ty, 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 ty.
Mam, mam, mam iść po psa? Dobra, to idę po psa. Tylko teraz gdzie, te, gdzie ten pies ma ugryźć?
Mam iść po wiewiórkę?
Ten pies ma się ugryźć... Nie, tu chciałem wejść. Ten pies ma cię ugryźć w laczka czy w głowę?
Ty. Ty. Będziesz spokojny, czy kurna masz mnie...
No to w laczka.
Nie odzywam się do ciebie, głupi cwel.
No chodź Bartosz, chodź.
No.
No to ja, ja będę mu teraz to odczepiał. Kurna mać, i przez debila będzie mi się znowu pięć giga ładowało.
Bo...
To jest właśnie zmienianie modów za, za Adamkowych na Matiego.
Ale Bartosz, musisz tu gdzieś...
pięć giga na dwa giga.
Możesz podpiąć?
O, ktoś podrabia naszą nazwę, P G R U Matiego dwa. <laughs> No nieźle.
Czekaj, co, co, coś, Mati. Oj, oj, oj.
O, coś, co żeś zrobił? Co żeś zrobił, że wyszło?
Żeby, żeby cię synchro chyciło.
<laughs> No chwyciło, no.
Wyszło to, wyszedł trochę? Wyszedł trochę?
Następnym razem kliknę, żeby cię ugryzł w głowę. Może wyłysiejesz.
Mhm. Ja nie Bartosz.
No, zauważyłem. Jesteś głupszy.
Wiesz co ci powiem?
Jest.
Odkąd ja z Bartoszem mamy rodzaj i się waflujemy, to ty stajesz się coraz gorszy. Nie wiem czemu.
Chciałbyś, chciałbyś.
Odkąd ja z Bartoszem zacząłem się waflować. Bo tak, to ty jak żeśmy się kłócili, to, to ty byłeś do, we, wobec mnie w porządku. A teraz proszę bardzo, my się z Bartoszem...
Ja byłem po niczyjej stronie, to by się tylko zdawało, że jestem bardziej po twojej.
Nie, mi się nie zdawało. Byłeś w porządku.
No, dobra, Bartosz, już dość, dość. Ale zostań, bo może jeszcze drugi raz przez, przez burdzę przejeżdżał. To...
Ty, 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 ja tam odzimuję sprzęt, przyjadę.
Dobra.
Tak w ogóle to mój złom i proszę mi oddać mój złom.
Tu nie...
To ja, nie, ty, ja w nocy przyjdę, ja w nocy przyjdę, ja potnę, ja zabiorę.
No Bartosz, nie oddawaj, możesz tam...
Tak ogólnie to, jak to wygląda, czy to jest taki sztywny koń, co w Volvie mamy na bazie?
Lubisz.
Ty, Bartosz, a coś go ostrał, że w jednym miejscu czerwony jest?
Nie, taki był. Obrudzony już.
<laughs> Patrz, jaki cygan.
Tak.
Ty, patrz, u, u Bartosza jest austriacka ta rejestracja i pisze mu Jo, Beda, szósty.
Faktycznie. Faktycznie z austriacka nie zwróciłem uwagi nawet.
Wiem, że to ciągnik z cyganiony jest. Wezmę sobie, Bartosz, błotnik sobie wezmę, przyda mi się szesnaście czternaście, nie?
Nie ma mo...
Dzięki.
Nie ma modu pasażera, niestety.
No, a szkoda, pojeźdźmy.
Pach.
I jedziemy.
Już
Mati, Mati mówił, że nam rower wgra. No i to do tej pory nie był.
No wy byście tylko chcieli, wy byście tylko chcieli.
mi wgra choć hulajnogę. Nie, bawić.
Ale pracować to się nikomu nie chce, tak jak mówię. Chodź, wejdziecie z nami farma, poukładacie sobie maszyny, bo zawsze nie macie czasu, narzekacie, że nie mam czasu wam włączyć serwera. Włączam, chciałem, miałem cztery razy oferowałem włączenie w ciągu dnia. A Dawid, nie, idziemy na Constructiona. No to dobra, no, no to poszliśmy, no a teraz to...
A ja.
A teraz nie ma co robić.
No jak, no?
M- Masz co robić.
Coś porwałem.
Ja mogę, mogę jechać o...
Boję się, te, tędy się boję prze, przechodzić.
Mo, mogę jechać... Mogę jechać orać?
Chociaż...
Patrz, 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 patrz. Mati się cyka. A sześćdziesiąt, a trzydziestką jak tu wjeżdżał, to kurna z rozpędu jeszcze.
Dobra.
No daj, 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 przejdzie, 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 kręć kołami, kręć kołami.
No bo... No, wysiepało mnie i tyle wyszło.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, kręć kołami, kręć kołami, kręć kołami, daj, daj.
Bartosz już gotowy?
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Mati, jutro ci w ogóle, o, jutro ogólnie robię fotorelację z Sosnowca na grupie. Na wafla. Dawaj, dawaj, bo idzie do przodu, nie odpuszczaj, nie odpuszczaj. Nie podpinaj tego.
Idzie podpiąć?
Co podpinaj?
No to ty masz tam zobaczyć, czy się da podpiąć, nie ja.
No.
Czekaj, do tyłu wyjdę.
Ja wiem.
Prawie. Miałem wyjść do tyłu, ja.
Bartosz, dawaj, dawaj tu jeszcze, dawaj. Ja, ty kurna, ty to zawsze krzywo cofałeś. To już ci zostanie w genach do końca życia. No, do przodu. Tu, tu, kur...
Weź go tam popchnij trochę.
Bartosz, daj mi to, weź no to deskę na chwilę.
O.
Nie.
Jeszcze trochę, Bartosz, jeszcze trochę.
Nie.
O, no. Nie tak to miało działać, ale, ale wyszło.
Nie, bo... E. E.
To wiesz co, Bartosz, weź to oczy, ja tu, ja tu przyjadę moją rozkradzioną.
Nie, nie dawaj mu tego.
Nie.
No i tak to za cygan.
Ja to jej tato zostawił siebie.
No, nie odpinaj, nie odpinaj od ciągnika najlepiej.
Mój... Tak, ja od, o, ja odepnę od ciągnika. Patrz, jak on szybko jedzie, nie nadążam tutaj biegać.
Ale i, ja miałem orać, a nie latać po polu Matiego.
No. No to możesz jechać, ja już to teraz będę to omijał.
Oj,
Nie, po prostu cofaj do tego momentu i...
Po co, jak tu ze dwa, trzy przejeżdżenia, teraz już będę brał na jedno koło, to już na pewno wyjdę. Powinienem wziąć na jedno koło.
Dobra, Mati, to ja to u siebie rzucę na gospo.
Tylko schowaj tak, żeby Dawid tam nie znalazł, nie?
Spoko.
Tak jak taktykalowi ciągnik, co?
Mati, pokażę ci coś. Nauczyłem się tak jak ty spacjować, patrz.
Ta.
Widzisz?
Straszna to sztuka nie było włączyć sobie konsolę i poczytać trochę w niej.
Nie, nie czytałem, weszłem na YouTube'a. <laughs>
No, to jest za, za głupi jesteś.
Ty też byłeś na YouTubie i się o tym dowiedział.
Ja ci zaraz auto kika ci walnę. Tego takiego, że już nie wejdziesz. Do końca sesji.
Ty, słuchaj.
Do końca formatu. <laughs>
Słuchaj. Ja dzisiaj prawie formata robiłem.
Należałby ci się.
Systemu, systemu dziesięć mi się siódemka ładowała. A ja mu restart. A, znowu restart.
Głupie dziecko.
I było wybierz system Windows dziesięć, Windows siedem, Windows Guard. Ale co to ten guard był, to nie wiem. Miałem klikać, ale się bałem.
Teraz Windows Red wychodzi. Będzie wychodził.
Nie zobaczę, to nie uwierzę.
<clears throat> No to wpisuj teraz, nie masz co robić jak zwykle bezrobotny, no to...
No to czekaj, trzeba telefon włączyć. Albo nie, nie chcę. Trudno.
Tylko że to nie jest nowy system, tylko to jest chyba jakieś tam uaktualnienie do dziesiątki z tego, co tam czytałem.
Zawołałbym go sam. Zapytałbym się Norbiego, co tam u niego, jak pójdzie, ale mówi, że nie mogę rozmawiać na T S na Skype'ie na odcinku, to rozgadam tylko.
No bo albo rozmawiasz z nami, albo idziesz i nie nagrywasz z nami, proste.
Słuchaj.
Czekaj, Mati, bo i tak będzie musiał za jakąś chwilę pójść. Będzie po problemie.
No wiem, że się będzie musiał wypróżnić.
Nie, nie wykluczę się, będę musiał, ale idę do neurologa.
O, teraz tutaj nie dojadę do końca, wyrównam to.
Jedziesz, dawaj.
Tutaj to ja wiem, ale tutaj na końcu.
Dawaj, jak, jak tu nie wjedziesz, to patrz, jak przeszedł pode mną.
No teraz dobrze poszło, no.
A wiesz, że ty w brudzie nawet nie jedziesz, by tak no nie jedziesz. Koła byś se węższe założył, bo bruzdę psuje.
No, no, czekaj.
Halogenami byś poświecił.
Nie zamierzam.
Nieużywane, ale zapomniałem już, że żarówki ci wykręciłem, bo mi się spaliły.
Yy, Dawid, ale po co ty się odzywasz, a ty nawet ze wsi nie jesteś?
No. Gdzie jesteś?
Właśnie, ty jesteś mieszczuchem Sosnowca, won.
Cicho, kurna. Jeden ze Śremu, drugi kurna.
No właśnie, ostatnio, ostatnio głosowali i co? Twoje Volvo zawstydzili, trzydziestka lepsza. No i dobrze, dobrze zrobiliście widzowie, dobrze, dobrze.
Tak, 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 tak.
Dobrze, dobrze.
Trzydziestka trzydzieści tysięcy, Volvo trzy miliony.
Jakie trzydzieści tysięcy? No w sumie taka zadbana jeszcze może tyle będzie warta.
Właśnie.
No i co z tego, że trzydzieści tam milionów kosztuje to twoje Volvo, jak i tak, jak i tak trzydziestka mocniej się związuje z człowiekiem.
Trzy miliony. No i co z tego?
No. Volvo to złom i to już ci powie każdy z moich widzów.
Jedno i drugie.
Trzydziestka lepsza.
Tak, bo ty masz z widzów dzieci poniżej jedenastu lat.
Nie obrażaj pan.
Trzy.
Widzicie, a on was używa, on was kurde ignoruje, on was wyzywa od dzieci. On jest ten zły, nie ja.
Tak. Tak. A co mnie do tego prowokuje? Mati.
Tak, tak.
Ty, patrz! Patrz, kurna, płot pod podłogą. Ten to jest...
Przesuń się.
Mafia Solec to jest jednak gość. Płoty, kurna, pod mapą. Musimy mu powiedzieć, że psuje bo płot pod mapą. Jak weź się znowu do Brączka, tam się zapytać o H X-a, to weź, zapytaj się, po co Solec pod mapą robi te płoty, dobra?
Albo po co rozkludowuję D L C?
Cii, cii.
O, no.
Pomichno.
Brączek, kraket.
Ale nadrabia filmami. No może i trochę rzeczkę źle postąpił, ale filmami nadrobił. Przecież jakby nie on, to by nikt o istnieniu Mokrzynu nie wiedział.
A tak to przynajmniej wiemy, że jest takie gospodarstwo i byśmy teraz tych ciągników nie mieli.
No i z tego miałbym innego.
Hmm. No tak, byś miał <laughs> Władimierca.
T dwadzieścia pięć.
No bo bym ci...
I by było zajebiście.
A ja ci nie bronię, możesz sprzedać, Bartosz chętnie przyjmie szesnastkę.
Nie, szesnastkę nie, ale czterdziestkę to mogę sprzedać.
No.
A to sześćdziesiątka jest.
Cio. Silnik od czterdzieści, silnik od czterdziestki, bo od sześćdziesiątki to po tej skarpie się przeturlę.
czterdzieści.
Mówiłem, chodź Mati, po remoncie, przykręcimy na śruby. Eee, na ślinę się będzie trzymać. No, się trzymało.
A. W sumie po tym oborniku mogłem prze...
Aż się rozpierniczyło.
A nie, bo ja nie mam, ja mam tylko taką bron bronę lekką, to ja tutaj za dużo bym po tym oborniku nie zdziałał.
E, może wziąć moją bro bronę.
Ciekawe, pod co podczepi.
Ale teraz jak już się za orkę brałem.
<laughs>
Bartosz, to, że ty masz sto dziewięćdziesiąt koni, to nie znaczy, że Mati ma sto dziewięćdziesiąt koni.
Znaczy tutaj to taki nie wiem.
Mati ma sto sześćdziesiąt.
Tak, a ja ile mam?
Nie, to turbo ma sto sześćdziesiąt.
A, a ja ile mam?
Znaczy ja też jestem turbo, ale ja dwanaście. Chociaż w sumie te ciągniki na turbo to jeden, jed, jedną moc.
A ile ja mam?
No.
Ej, a ile ja mam?
No zobacz sobie na...
No sto pięćdziesiąt na turbo będziesz miał, no. Ale sam silnik, bez, bez kompresora, bez niczego. <laughs>
dwanaście, dwa, trzy, na, na to.
Jak do tego dochodzi kompresor, to słyszałem, że podobno moc tego ciągnika no troszeczkę spada.
Ej, czemu ja mam sto pięćdziesiąt? Ja powinienem mieć sto sześćdziesiąt.
No bo taki sobie wybrałeś, taki masz.
O, ruska moc.
I teraz nie narzekaj.
Mati, kiedy kupujemy Skodę?
Co?
Tak jakbyś chciał.
Co kupujemy?
Bartosz, Bartosz, czemu ty źle orasz? Mati, Bartosz, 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 Bartosz o, o, ora lewą skibą.
Właśnie panowie, idzie zima. Idzie zima, trzeba będzie pomyśleć yy, nad zakupami albo nad zrobieniem, zespawaniem jakiegoś pługu.
Bartosz, wyłącz kurna, ma, Bartosz, wyłącz kurna ten pieprzone światła. I zacznij orać dobrą stroną.
Dawid, masz tam jeszcze trochę złomu? Takie, takie trzy duże kawa prostokątne kawa kawały metalu? Masz czy nie?
Jak zapłacisz, to zawsze będzie. Pójdziemy do Bartosza, utniemy trochę z Lambo i będzie.
<laughs>
Albo kombajn mu potniemy, bo w końcu jeszcze jest mój. Papierów mu nie dałem.
<laughs> A potnij i, i już, już biorę w leasing Lexiona czterysta.
A wiesz, nie.
<laughs>
Ciekawe, kto ci go tu przywiezie. Chyba będziesz go pchał trzy dni.
Nic nie widzieliście.
O! A Tacticala kombajn wpakował się w mur i tylko dupa wystaje.
Bo ja, to, ja tutaj powiem, że ja tutaj z przodu mam y, tuza w tym ciągniku i zamierzam go wykorzystać sobie jakiś pług na zimę na pewno zbiję. To na pewno.
No, z mojego złomu.
Dawid,
Z twojego złomu, za, za moje pieniądze.
Tak.
Dawid, ty masz złe, złe informacje, bo ta dupa to od ostatniego odcinka już wystaje jak mnie rozprat.
To. Ty, Mati, wiesz co? Bo ja tak widzę, że tu są dwa znaki bolusiowe.
No dwa.
I dwa znaki, że koniec miasta, początek. My z tego pług zbijemy. Dwie rurki, namocowanie, panie. Te znaczki trochę się wykrzywi i będzie pług. Pomalujemy na pomarańczowo.
<laughs> No, no dobra, no tam trochę możemy zawinąć, ale nie, no bo szkoda. Ty, ty nie, bo ja sołtys jestem, potem będzie na mnie.
O, to ja zajmę. Czekaj, tu jest tabliczka, taka mafia z Polusią sześć.
Nie, przecież, przecież już mamy...
No to też zajmiemy. Czekaj, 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 ty, ty patrz, tu jest dachówka metalowa, czekaj, ja się wespnę. Po, czekaj, po rynnie wejdę, albo nie, po latarni, bo po rynnie nie. Albo nie, tędy wejdę, czekaj.
Ej, Dawid, już mamy złodzieja na, na wiosnę.
Czekaj, czekaj, czekaj. Cicho, bo wdrapuję się, chodzę po szczycie.
To jemu się, jemu się to zleci, złodziejowi.
Kurwa. Polagi są.
Mhm.
O, patrz, tu jest blacha, tu będzie na pół, tu będzie na drugi pół, a tu będzie na trzeci. Ja i patrz, jak to jest.
Gdzie, gdzie?
No z tego daszku pieprzymy.
No dobrze. A, a potem jak śniegu na tam nasypie, skąd będziemy mieli prąda? Kto ci, kto ci herbatę zrobi, jak będzie chory?
Spoko. Pod tym jeszcze folia jest.
<laughs> A co Dawid myślał?
Poza tym ja mam kuchenkę na gaz. Se butle w każdej chwili mogę przywieźć.
Ej, Dawid, ty już chcesz chatę rozbierać?
Co? Nie moją, tą, tą. Tu mieszkał kiedyś Bora. A że go prąd pier... to go nie ma. A my mówiliśmy, nie, mówiliśmy mu, nie chodź po pijaku po drutach. No i zaczął chodzić, złączył dwa druty z tego, no i go pieprzyło.
Ale wiesz, że chociaż...
Wysokie napięcie, patrzcie jakie duże słupy.
Ale ten...
No a tu jeden się nawet złamał, bo to Borat chyba po nim spacerował, to, to pęknął w pół.
O, proszę, proszę bardzo. Tak.
Trzeba było nowy zrobić.
Ej, Dawid. Ale to jest ten, złodziej.
Nie, nie mówię o Marcinie. Mówię o prawdziwym Boratasie.
Juniorze.
Ale dla... A dla mnie jeden i drugi tak... Tak czy siak to są złodzieje.
Nie, Borates to nie złodziej.
Ukradli mi sprzęt i są złodzieje.
Nie, tylko dwa wejścia hydrauliczne, albo trzy.
Gdzie?
Nie, cztery.
W czym? Tutaj tak, ale wiesz, to można sobie zawsze rozbudować.
Mati, później...
Ty, mogę odpowiedzieć na pierwsze czy nie?
Na co?
No, no zadał. Powiedział mi, czego, czy, czy, czego oczekuje.
No w sumie czekaj, coś bym tutaj sprawdził. Tutaj mam w zeszycie coś napisane, jak zwykle sobie zapisuję.
A nie, dobra, mówił to do psa.
Czekaj, mm, coś miałem powiedzieć. E, to się powie w późniejszym.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Mm.
Co powiemy, co, co?
Eee...
Masa pytań o trzydziestkę przecież.
Aha, właśnie. Bo w tym odcinku będzie kamerka i prosiłbym was, żebyście powiedzieli, czy rozmiar kamerki, znaczy czy jej wielkość jest w miarę dobra.
Trzy. No nie, twoja morda za duża jest.
No to zmniejszymy spokojnie.
A na
Eee, czy nie będzie za duża i czy w którym rogu byście ją chcieli, w prawym czy w lewym, bo mi to obojętne.
No halo, halo.
Eee, no, chciałbym, żeby ona była na dole, bo yy, za pomocą green screena będę usuwał tło, które się za mną znajduje.
Nic. Nie woła.
I wtedy, yy, żebym nie lewitował tak nagle gdzieś w powietrzu w ekranie, to postanowiłem, że kamerka będzie na dole.
To może mi się wymyśl.
Tylko teraz w którym rogu, prawym czy lewym, także dajcie znać, ja to tam wezmę pod uwagę, w którym rogu byście chcieli. Tak na początku myślę, że w prawym będzie spoko, a jak coś, to będziemy kombinować. Jak to piszcie, czy za duża, czy za mała ta kamerka.
Lepiej, lepiej.
Ja sobie tam yy, już dostosuję według waszych rad i, i będzie fajnie.
No to, y, słuchaj. To teraz ja jestem taki koksu, ja będę czytał pytanie, to czekaj.
Czekaj, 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 ale spokojnie, ja tutaj mam, ja tutaj mam.
Więcej odcinków, dobrze? Spoko. Szkoda, że kamerki na kierownicy nie ma, ale jest spoko.
Eee,
Dawidowi to trzeba ukroić wszystkie czołgi.
eee,
Polecam Robina Crusoe.
ta, to były komentarze, które nas bardzo roześmiały, przynajmniej mnie, bo Dawida to tam nie za bardzo.
O! Czekaj. Słuchaj, kiedy będzie trzysta trzydzieści w modpaku?
A i to, że do was, to zaraz kiedy to powiem. To, że was Dawid tam wyklina w komentarzach, to tym się nie przejmujcie.
To ten, kurna, ten, ten,
Znaczy, to nie oznacza, że macie mu odpisać, po prostu się nie przejmujcie, zostawcie to, ja to tam kiedyś usunę.
ten analfabeta, analfabeta chłopik, czy jak mu tam, sam to zaczął. Także nie powiecie, co o nim sądzę. Tam dużo kropeczek było, żeby nie było przekleństw. No i tyle.
Dobrze.
No, o cebuli też, Mati, pamiętasz piosenkę o cebuli? To było czas.
Dobra, nieważne. Tak, to były czasy jeszcze dwa tygodnie temu.
No. Cebula, ty grubasie pornograficzny. Złodzieju jeden, ty skór. Bartosz, ty też się coś do powiedzenia ma.
Cisza.
Nie, ben, nie będę się zniżał do twojego poziomu intelektualnego.
<laughs>
Tak? A, a poza nagraniem co jest? Mówi nam, no jak weźmiecie tego cebulę na ten odcinek, to ja was zatłukę.
Ale ty musisz mówić to, co ktoś prywatnie mówi na publicznie.
A, to Bartosz jak mówi prywatnie, to wiadomo, że...
My, czy my mówimy, no twoja matka to i tak się drze, to było słychać i to nie, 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 w nie jednym odcinku.
Maciuś, twoje nie?
No moja też. Ale twoja to tak...
No.
<laughs> Nie powiem, że czysto łaciną ciągnie. Dobra, dwudziesta czwarta minuta, chodźcie tu do mnie.
Ale, ale wiesz, słuchaj, słuchaj, o,
Chodźcie tu, chodźcie tu. Chodźcie tu, przy bruździe się ustawimy, chodźcie.
dobra, idę, słuchaj, to moja, to dobra, tam zadrze się, nie? No ale twoja, kurna, osiem razy dziennie, człowieku, weź się uspokój.
No.
To nie, że przyjdzie i powie Mati od tylko Mati!
<clears throat> A twoja tego... Nawet ku... Nie powiem.
<laughs> No właśnie.
<laughs>
I, i to jest wystarczająco dużo.
Ile masz zagrożeń?
Mati.
Pochwal się.
A co cię to interesuje?
No pochwal się, no to ja powiem cztery, no.
No i co? Już, już tylko dwa.
No.
A.
No, i co z tego, ale miałeś cztery.
Miałem do dzisiaj.
No, Bartosz, idziesz czy, czy na odległość się będziesz
Je,
Muszę tydzień przed
żegnał?
je, jestem, jestem już na twojej gospodarce.
zero.
Chyba że mam przyjść na pole.
No na pole, na pole. Na, na, na gospodarkę nie wracam, nie opłaca mi się. Właśnie, ile mi benzyny zostało? Puść, trzeba sprawdzić. Gdzie tu jest ten licznik? Przekręć kierownicą. Woluju! Benzyny brakuje. Trzeba będzie jechać na... No tak, to zgaszę, bo mi szkoda. Szkoda mi tego.
Czekaj, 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 czekaj.
Zostaw te drzwi! Gejuchu pornograficzny. Dobra. E, a więc e, w tym odcinku tak robiliśmy sobie orkę na zimę. Był dzisiaj ze mną Dawid, który maltretuje moje drzwi.
Mhm.
Nie wyskakuje ci żaden komunikat?
No, bije po oczach. I jeszcze tam gdzieś Bartosz, który...
Na razie. Jadę poratować Matiego.
Czekaj. Jep.
Tak, i byłem z wami ja, także trzymajcie się, cześć, czołem i do następnego.
Jep. Jep. Tak się powinno orać. Przeciwwaga musi być.
Jesteś chory człowieku, psychicznie i w ogóle fizycznie. A i co masz?